Witamy w programie Luźno o sporcie. Ja jestem Bartek Biernacki, a ze mną jest Mikołaj Grabowski.
Cześć wszystkim.
I dzisiaj porozmawiamy, porozmawiamy sobie trochę o Barcelonie. Na samym starcie, Mikołaj, do Ciebie pytanie, jak oceniasz, czy Barcelona pod wodzą Xaviego, czy ona się faktycznie odradza?
Powiem tak, e, na pewno jest lepiej niż było, bo wiemy, jak wyglądała sytuacja za rządów Bartomeu, wiemy, jak wyglądała sytuacja za e, kadencji Koemana. Teraz e, wygląda to nieco lepiej, bo do klubu faktycznie przyszli zawodnicy, którzy jakkolwiek mogą się przydać tej drużynie i powiedziałbym, nie są takimi najemnikami na pierwszy rzut oka, jak to miało miejsce jeszcze tak dwa trzy lata temu około. Ale na pewno nie jest lekko i na pewno widać, że brakuje tej e, drużynie jeszcze ogrania, takiego doświadczenia. E, ja na przykład, e, tak patrząc w kontekście tego Superpucharu teraz, co Barcelona e, go zdobyła, e, no to sobie myślę, jaką faktycznie wagę ma ten, e, ten tytuł, ten puchar, czy, mm, czy to jest coś, co mogłoby napędzić Barcelonę i mm, jakby ustawić ją na ten, mm, na ten dobry tor e, już do końca sezonu, czy też e, w perspektywie e, upływu, upływu czasu, jakby w perspektywie następnych lat. Bo na pewno nie jest to ten sam prestiż, co Liga Mistrzów, tak? A jak wiemy, Barcelona po raz kolejny z Ligi Mistrzów odpadła już drugi raz z rzędu, a więc ciągle gdzieś czegoś w tej drużynie, mi się wydaje, brakuje.
No na pewno ten Superpuchar to jest ważne trofeum dla Xaviego, bo trochę zeszła z niego ta presja, no bo w końcu coś wygrał, po praktycznie rok już, rok temu objął Barcelonę, ponad, ponad rok temu i w końcu coś mu się udało wygrać i fajnie, że też w takim fajnym stylu, no bo wygrana z Realem w finale, jeszcze praktycznie po takim meczu, gdzie no to był koncert Barcelony, nie można tutaj im niczego zarzucić, może tą końcówkę odpuścili, no ale jak wygrywasz trzy zero, no to to jest chyba takie zrozumiałe. Natomiast ja z Xavim mam taki problem, że fajnie gra ta drużyna, na przykład w meczu z Realem zagrała fajnie, tylko na przykład wczoraj był taki mecz z Getafe, no i tam to był strasznie ten mecz wyglądał, takie wymęczone to zwycięstwo, no chociaż z drugiej strony można powiedzieć, że takimi meczami też wygrywa się ligę, no bo nie każdy mecz fajnie ci pójdzie, a ważne jest to, że jak masz jakiś gorszy dzień, no to żeby wygrać ten mecz.
Tak, no czasami ci outsiderzy dają w kość, że tak powiem, bo są to drużyny, które mają taki swój mocno specyficzny styl, jeżeli chodzi, no porównując do tych najlepszych klubów na świecie i czasami też daje się we znaki zmęczenie, tak, i gdzieś ta zniżka formy może się pojawić, ale u Barcelony już od dłuższego czasu zauważalne jest to, że oni mają duże problemy w obronie i ta gra no, niekiedy <laughs> bywa, że tak powiem, mocno chaotyczna i problemy w kryciu, tak, z jakimś takim dobiegnięciem do przeciwnika i to są takie problemy, które tworzą niebezpieczne sytuacje dla rywali. W ataku jest bardzo duży potencjał i wygląda to naprawdę solidnie, tak samo w linii pomocy, tak, ale właśnie w fazie obronnej No te problemy się pojawiają. Jeszcze wracając do Superpucharu, bo wspomniałeś, że właśnie grali z Realem i ta wygrana trzy do jednego taka wydaje się gładka, naprawdę łatwa, bo w pewnym momencie zaczęli grać tą swoją słynną tiki-takę już pod koniec meczu.
No to była zabawa tam.
Tak, klepka w środku pola i tak naprawdę Real bez żadnych argumentów w tym spotkaniu. Mnie ten mecz troszkę zszokował, szczerze, bo no jak wiemy, właśnie w Lidze Mistrzów w fazie grupowej Barca mierzyła się zarówno z Bayernem, jak i Interem Mediolan. No i te mecze, no powiem tak, nie, nie wyszły za bardzo Barcelonie, tak? Tam Bayern dominował tak naprawdę w obu spotkaniach, może nie posiadaniem piłki, bo gdzieś tutaj Barca zawsze ma to swoje pole do popisu, ale te wykorzystane sytuacje i tak dalej, no to jednak na rzecz Bayernu i Interu po prostu lepiej wypadły. A tutaj po prostu Barca wyszła na ten superpuchar i, i zdominowała Real, a jeszcze pamiętamy ten mecz z Realem, gdzie na Santiago Bernabeu Barcelona przegrała trzy do jednego w rundzie jesiennej. Także wydaje mi się, że to jest dosyć spory sukces, nawet e, patrząc przez, przez pryzmat tego, że ten superpuchar nie jest jakoś e, wybitnie prestiżowy, to ta wygrana, mi się wydaje, może dodać im trochę skrzydeł i takiej otuchy.
Ale nie wiem, czy pamiętasz, bo kiedyś rozmawialiśmy bodajże w październiku na temat tego, na temat właśnie tej gry Barcelony w Lidze Mistrzów, bo wiadomo, już było pompowanie balonika, bo gdzieś tam fajnie zaczęli tę, tą ligę. Lewandowski strzelał bramki, już zaczęło się pompowanie balonika, że tutaj zaraz wygrają Ligę Mistrzów i, i tak dalej. A my wtedy rozmawialiśmy o tym, że no tak naprawdę ta Liga Mistrzów to będzie tak zwana szybka weryfikacja, że przyjedzie Bayern, no i po prostu im pewnie pokaże, jak się gra, no i tak, tak właśnie dokładnie było, bo wtedy sobie powiedzieliśmy jasno, że Barcelona tak naprawdę to jest cały czas taki projekt Laporty i Xaviego i ona cały czas jest w budowie. Wiadomo, tutaj jest mega duża rotacja zawodników, tak? Na przykład teraz odszedł Depay, e, zaraz pewnie ktoś kolejny odejdzie. Taka jest sytuacja też w klubie, że e, brakuje też pieniędzy i no po prostu tych zawodników trzeba sprzedawać.
No tak, bo właśnie powiedziałeś, że to jest w pewien sposób nadal projekt. Ja się zgodzę oczywiście, bo to na pewno nie jest łatwe Xaviemu wejść, można powiedzieć, w buty Guardioli, tak, bo gdzieś jednak każdy z nas ciągle ma w głowie tą Barcelonę sprzed dekady. Drużynę, której kibicowały praktycznie wszystkie dzieciaki na podwórku, tak, zawsze to było tak naprawdę wybór między dwoma, Barca albo Real.
Real czy Barcelona?
Tak, tak, u mnie to była właśnie Barcelona i Messi i, i po prostu wiele z nas się na tej Barcelonie wychowało, wielu z nas, a, a Xavi ma bardzo trudne zadanie, bo tak naprawdę musi poukładać drużynę zupełnie od nowa.
Ronaldo czy Messi?
Jest to bardzo młody skład, tak, no, linia pomocy Gavi, Pedri, w ataku Fati, Dembele, Rafinha też jest wciąż młody, na obronie Balde na lewej tak stronie, także no, to jest bardzo młody skład, niedoświadczony, który potrzebuje ogrania i który potrzebuje takiej, nabycia takiej pewności siebie, bo mi się wydaje, że oni w wielu momentach mają umiejętności na to, żeby wygrać dany mecz, żeby zakwalifikować się do jakiejś dalszej fazy danych rozgrywek. Tyle, że po prostu nie ma jeszcze takiego przełożenia na boisku. Wydaje mi się, że może gdzieś głowa czasami po prostu nie dojeżdża.
I wygląda to jak, i wygląda to jak wygląda. Z tego względu.
A jak, a jak oceniasz tą całą sytuację, która działa się w lato odnośnie tego, że teoretycznie Barcelona było podawane, że tam ma miliard euro długu, no a zrobiła transfery za trzysta milionów. Jak w ogóle, jak, jak ty się zapatrujesz na to, że no nie mając pieniędzy, tak sprzed, uruchomili te tak zwane dźwignie finansowe, e, no i zrobili transfery za trzysta milionów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy w ogóle jakby to było twoim zdaniem opłacalne?
Powiem tak. Powiem tak. E, Barca to jest taki klub, że on pod względem marketingowym i wizerunkowym bardzo mocno nadrabia. I wydaje mi się, że tutaj e, po prostu zarząd e, postawił wszystko na jedną kartę i zdecydował, że, że jeżeli Barcelona była wielka, to niech będzie wielka dalej, chociaż w jakimś stopniu, tak? Bo e, no, te transfery, tak, no, samo sprowadzenie Lewandowskiego wydaje mi się, że pod względem wizerunkowym jest e, świetnym ruchem e, dla Barcelony. E, Jeżeli chodzi o te dźwignie transferowe i tak dalej, tak jak powiedziałem, to wszystko jest postawione na jedną kartę. To, czy to wypali e, w najbliższych latach, no e, to zobaczymy, tak, bo e, ciężko powiedzieć w tej chwili, e, jaki będzie finał tej, tej całej sprawy, tej karuzeli transferowej, tej karuzeli z tymi pieniędzmi. E, Na pewno właśnie dużą, e, jak, że tak powiem, mm, dużą wadą Barcelony jest to, że właśnie e, jakby odpadli z tej Ligi Mistrzów, tak, no tutaj uciekło im sprzed nosa e, wiele milionów euro, teraz muszą się skoncentrować na, na lidze, na Lidze Europy też. Myślę, że tutaj e, no, powinni ją w tym sezonie po prostu wygrać, tak, sezon temu się to nie udało, pamiętamy, jak odpadli z Ein- z Eintrachtem Frankfurt, gdzie, gdzie tych niemieckich kibiców na Camp Nou było więcej niż hiszpańskich. E, Także no, dobrze by było, żeby w końcu się odkuli na arenie międzynarodowej, ale tak podsumowując to twoje pytanie odnośnie tych dźwigni, e, no wydaje mi się, że to jest e, z perspektywy czasu dobra decyzja, bo szczerze nie wyobrażam sobie Barcelony bez e, zawodników sprowadzonych w lato. E, Ta ławka byłaby strasznie wąska e, i ci piłkarze mieliby jeszcze trudniej niż mają teraz. Także e, wydaje mi się, że to było takie dobre rozwiązanie.
Ja na przykład osobiście byłem przeciwnikiem transferu Lewandowskiego, nie dlatego, że go nie lubię, no tylko trzydzieści cztery lata, no to no kurczę, no zaraz pewnie niedługo już ma na pewno bliżej do końca kariery niż do, do dłuższego grania. No ale transfer Lewandowskiego się obronił, tak jak mówisz, pod względem marketingowym. Pamiętam, jaki był szał na te koszulki, że tam brakowało literek w tym, tym sklepie pod Camp Nou. No i też pod względem sportowym na pewno widać, że to jest zawodnik, który tak już strzelił ponad dwadzieścia bramek i też dochodzi, tak, przebił Ibrahimowicza.
Już przebił Ibrahimowicza.
Jeśli chodzi o transfer Koundé, który tam też kosztował bardzo dużo, bodajże sześćdziesiąt milionów euro. Taki słaby trochę początek przez kontuzję, ale teraz gra tak naprawdę całkiem solidnie. Ja trochę mam problem z transferem Rafinhi, bo to jest najdroższy transfer, siedemdziesiąt milionów tam ma być łącznie z bonusami.
Mhm. Mhm. No widzimy go na grafice tutaj.
No, no a gra w kratkę. Ostat... Co prawda ostatnie mecze było tam widać jakieś przebudzenie, no ale na przykład wczorajszy mecz, oprócz tej jednego podania, do, do które, które zakończyło się bramką Pedriego, no to znowu nie pokazał nic.
Niemrawy.
Tak.
No tak, ale to jest ogólnie problem Rafinhi, nie tylko w Barcelonie, ale też na Mistrzostwach Świata, bo ja na przykład bardzo dużo się spodziewałem po nim właśnie na Mundialu. On był tam taki, no, bardzo mocno wyciszony w tym składzie Brazylii. W Barcelonie wygląda to mniej więcej tak jak mówisz, Rafinhi za dużo nie ma. On bardzo często szuka tych zejść na lewej nogę, jakichś tam tych strzałów takich finezyjnych, podkręconych, kąśliwych, ale tak naprawdę widać, że jeszcze nie daje chyba w stu procentach tego, co mógłby dawać Rafinha Barcy, bo na pewno jest to zawodnik o dużych umiejętnościach, tak? Taki typowy Brazylijczyk, joga bonito i tak dalej, i tak dalej. Widać, że lubi piłkę, że lubi się z nią ruszać, że lubi dryblować i że tej piłki szuka, ale jeszcze nie ma to takiego przełożenia na tym boisku. Na przykład jeżeli chodzi o mnie, to no, mi bardzo imponują właśnie ci młodzi, tak? Właśnie imponuje mi, imponuje mi Gavi, Balde czy Pedri, tak? Ta, ta trójka zawodników. Szczególnie Balde, bo ostatnio poczynił naprawdę duży postęp, także w obronie, bo na początku to był taki troszkę jeździec, jeździec bez głowy, tak?
Mhm.
Młody, narwany, tak ciągnęło go do przodu, teraz troszeczkę bardziej stonowany, już zostaje z tyłu i no jeżeli tak patrzymy na skład Barcy i no wiemy, że Jordi Alba nie pogra już zbyt długo, no bo jednak wieku nie oszukasz, to no ma godnego następcę, można powiedzieć.
Zdecydowanie. Ale myślę, że do, do plusów Xaviego właśnie to, co powiedziałeś, można e, tutaj dodać to na pewno, że fajnie jakby wprowadza tą młodzież.
Mhm.
Na przykład ja pamiętam, że na, na, na początku sezonu Balde to nie był jakiś zawodnik, który jakiemuś wróżono jakąś wielką karierę czy z wielkim potencjałem, po prostu został tak trochę po cichu dołączony do tego pierwszego składu i na początku zaczął tak grać więcej niż Alba.
No tak.
Mówię tak, kurczę, no nie wiem, czy to jest dobra decyzja, no bo Alba to jednak Alba, a wiadomo, że Balde się właśnie, tak jak mówiłeś, taki jeździec bez głowy trochę, no ale jednak wyszło, wyszło na to, że z tym, jak zaczął łapać te minuty, no to on cały, cały czas idzie do góry, cały czas się rozwija i pamiętam, że był taki mecz jeszcze przed mundialem e, z Osasuną, tam bardzo ciężki mecz dla Barcelony, tam gdzie Lewandowski dostał e, czerwoną kartkę za, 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 tego, za ten łokieć.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
No to tam naprawdę Balde mi zaimponował i moim zdaniem to był najlepszy zawodnik na boisku i w obronie, i w ataku, tak, dynamika, no taki idealny boczny obrońca na te czasy.
No ma świetną szybkość, świetną szybkość ma. Tak. Tak, tak. Bardzo dynamiczny. Jeżeli jeszcze chodzi o, bo gadaliśmy o Rafinhi, to może też drugi skrzydłowy Dembele. Po nim też bym się spodziewał więcej.
No,
Chociaż i tak już jest lepiej niż było, bo e, no wcześniej w niektórych meczach, e, może już nie w tym sezonie, ale w poprzednim chociażby, e, no w niektórych spotkaniach e, wyglądało to mniej więcej tak, jakby Dembele troszkę sabotował Barcelonie te mecze w niektórych sytuacjach.
no nie, no to... <laughs>
E, Ale teraz wygląda to całkiem nieźle, chociaż dalej e, lubi grać bardziej na swoją korzyść niż drużyny, ale mi się wydaje, że to jest po prostu taki charakter zawodnika.
Tak, tak.
Na pewno indywidualne umiejętności ma bardzo duże i potrafi dużo wnieść do tego składu. Jak ty się w ogóle zapatrujesz na Dembele? Czy twoim zdaniem to jest zawodnik, który W przyszłości zostanie w Barcelonie, czy on może być jej może liderem? Jak ty to widzisz? Czy to jest zawodnik, który może mieć taki potencjał?
Mm. Na pewno to jest zawodnik o bardzo dużym potencjale, tylko myślę, że u niego brakuje e, trochę takiej inteligencji piłkarskiej, nie wiem jak to nazwać.
Mhm. Mhm.
To jest taki jeździec bez głowy trochę. Wiadomo jaki on... Wiad- tak, <laughs> e, Turbo Dembele.
Lepszy Grosicki.
Wiadomo jaki, wiadomo jaki on ma tak gaz z piłką, jakie ma przyspieszenie. Wiadomo, że jego atutem jest też, że jakby jest praktycznie, może strzelać z lewej i z prawej nogi.
Mhm.
No tylko z nim problem jest taki, że e, wczoraj fajnie komentator powiedział, jak oglądałem mecz, że to jest takie losowanie, że albo Dembele wylosuje dobry mecz, albo zły mecz. I wczoraj na przykład fajnie zaczął, chyba tam w piątej minucie oddał groźny strzał, po czym już go na boisku później nie było, nic mu nie wychodziło.
Tak, tak. Mhm.
No i to jest problem Dembele, a na przykład w takim super pucharze yy, w półfinale z Betisem, no to kurczę, tam Dembele, no to był najlepszy zawodnik na boisku, tak?
No tak, właśnie tak gra w kratkę i no wydaje mi się, że to na pewno nie jest zależne od jego umiejętności, tylko właśnie bardziej może poukładania sobie pewnych rzeczy w głowie.
Tak. Mhm. No ale i tak jest lepiej, bo wiadomo, że się źle prowadził, tam była jakaś też sytuacja, jak przychodził do Barcelony, że chyba tam zaspał na trening, tam no wiadomo jak to...
No, to raz, że podejście, a dwa, że, że szklanka, tak, ten zawodnik był, tak, był bardzo często kontuzjowany, teraz no, wygląda to już troszkę, e, troszkę lepiej.
Tak, no wiadomo jak to było z tym Dembele, ale...
I tak przechodząc dalej, myślę o tym składzie, na pewno Ter Stegen, tu warto pochwalić, bo jest to bardzo solidny golkiper.
Mm.
On w tym sezonie wiele razy ratował skórę Barcelonie i tak naprawdę przy tej postawie defensywy czasami, która, no jak mówiliśmy, potrafi popełnić taki karygodny błąd gdzieś taki w ustawieniu, że ta piłka przejdzie, gdzieś ta linia spalonego jest złamana i tworzy się z tego niebezpieczna sytuacja. Ter Stegen bardzo często bronił takie naprawdę trudne piłki, które mogły zakończyć się golem. Tak przez całokształt jest to zespół na papierze bardzo solidny. Wydaje mi się nawet z potencjałem gdzieś na dalszą fazę Ligi Mistrzów i tak myślę, że nawet do ćwierćfinału, półfinału spokojnie ta drużyna mogłaby dojść, gdyby miała większe doświadczenie, więcej ogłady, więcej takiej zimnej głowy. Tutaj myślę, że dużo daje tym młodym zawodnikom chociażby Lewy, bo wiemy, jaki ma ten vibe zarówno z Gavim, jak i Pedrim, że dobrze im się układa ta gra na boisku i, i poza boiskiem także się dobrze dogadują, a, a ci młodzi piłkarze widzą, widzą w Lewym autorytet. No, czego możemy się spodziewać jeszcze w tym sezonie po Barcelonie? Czy twoim zdaniem mają szansę, żeby wygrać La Ligę?
Mm, Jeśli będzie to tak wyglądało, jak do tej pory wygląda, czyli właśnie, że będą potrafili te ciężkie mecze mimo, mimo wszystko wygrywać, no to myślę, że wy, wygrają La Ligę. To też będzie zależne od tego bezpośredniego meczu z Realem oczywiście, no bo jeżeli Real wygra, a jeżeli Barcelona gdzieś tam zgubi punkty, no to, no to Barcelona już nie będzie pierwsza.
No tak.
Ale myślę, że ta, że ta e, Liga Hiszpańska jest na pewno w zasięgu. E, no i też nie, nie zapominajmy, że Xavi na pewno ma tutaj pełne zaufanie Laporty, czyli pre- prezesa Barcelony. E, no i myślę, że on może sobie tak powoli budować, budować i tak jak mówiłeś, jeżeli Gavi, jeżeli Pedri, jeżeli Balde nabiorą w końcu tego doświadczenia, no to myślę, że to jest właśnie drużyna, która będzie mogła coś osiągnąć w końcu w, w tej Lidze Mistrzów, bo to się najbardziej zarzuca Xaviemu, tak, że na tej arenie europejskiej, no to on odpadł z Eintrachtem Frankfurt, tak?
Mhm. Tak.
To on, to on przegrał dwa razy z Bayernem, to on przegrał z Interem, to on nie wyszedł z grupy dwukrotnie, więc no tutaj y, na pewno Xavi potrzebuje czasu.
Mhm. Mi się wydaje, że to na pewno jest odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu, bo w tym trudnym czasie e, dla klubu taka osoba na stanowisku trenera, czyli osoba, która, e, która kocha ten klub, która jest z nim związana, tak, która w nim grała i jest jego legendą, e, no, no to jest taki trener, można powiedzieć, e, po prostu, który daje dużo od serca, a to jest e, szczególnie dla takiego klubu po prostu ważne dla jego kibiców i piłkarzy, bo Barcelona to taka trochę jedna wielka rodzina i tak to mniej więcej wygląda, także taki trener na pewno, na pewno dużo daje takiej drużynie. Jeżeli chodzi o La Ligę, to myślę, że Barcelona może ją wygrać. Myślę, że w pełni się na niej skoncentruje, jako że już tak naprawdę właśnie z Ligi Mistrzów odpadła. Jeżeli chodzi o Ligę Europy, no to tam ten poziom jest troszkę, jak wiemy, niższy, tak?
No to bardziej to taki dodatek, myślę, no bo to
Tak, taki dodatek. Jeżeli uda się ją wygrać, to super, ale myślę, że nie będą się na tym koncentrować.
mimo wszystko, mimo wszystko większy prestiż to jest pokonanie Realu w lidze hiszpańskiej niż wygranie Ligi Europy, gdzie wiadomo, że te zespoły są słabsze.
Przede wszystkim Liga. Tak, tak. Tak, więc, więc właśnie, więc właśnie wydaje mi się, że skoncentrują się na La Lidze i, i myślę, że jest potencjał, żeby, żeby ten sezon zwieńczyć zwycięstwem. Na pewno dużo pracy jeszcze przed zawodnikami, przed, przed sztabem szkoleniowym, ale jeżeli jakichś pozytywów się doszukiwać po tym sezonie, no to właśnie warto, żeby tą ligę wygrali, bo wtedy na pewno taki pozytyw by się pojawił. I tak właściwie to chyba powiedzieliśmy już o Barcelonie wszystko. Teraz w środę zagrają z Realem Sociedad, o ile się nie mylę.
Mhm.
I cóż, na pewno ten mecz będą chcieli wygrać. Zarówno oni, jak i Real mają po mecz w plecy. Ta przewaga trzypunktowa w tym momencie, tak, w tabeli.
Tak, tak, trzy punkty.
Także niewielka i na pewno muszą się zmotywować, żeby to spotkanie po prostu zwyciężyć. Lewandowski jeszcze pauzuje, no nie, w tym meczu.
Mhm.
Tak, więc no, będą musieli sobie poradzić bez Polaka. Od nas jest, od nas to wszystko na dziś. Porozmawialiśmy o F C Barcelonie, o tym, jak ten klub funkcjonuje, jak radzi sobie oraz jakie ma, jakie ma, jakie ma wady, jakie ma zalety i no, jak może sobie poradzić w dalszej części sezonu. Według nas Barca poradzi sobie dobrze, bo jednak jest to klub z tradycjami, klub ambitny i będziemy czekać na resztę sezonu, zobaczymy, tak, na dalsze trofea, na resztę sezonu zobaczymy, co się wydarzy.
Na dalsze trofea.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia następnym razem. Cześć.